Użyj. Aha, bez rozwalania co normalnie otwiera. Okej. Tu też użyj.
You are not my son! You are not my son.
O, się wkurzył, wkurzył się. Kur... Co to jest? Co tam jest? Tego nie było przed chwilą.
Tak szczerze nie wiem, czy dałbym radę w to grać. Pamiętaj o robieniu zdjęć.
Aha, zegar. Coś tu mogę zrobić z tym zegarem? Nie. Ło, jakie zdjęcie! Ja pierdzielę. On patrzy na mnie? Dziwacznie patrzy. Dobra, to sobie poobraca- obracajmy. Ale możemy wziąć go, dobra. Ej, mi się wydaje, że chyba ten obraz... Jest! GoPro! Dobra. Kurwa, jak się robi zdjęcia? Przytrzymaj użyć. Okej.
What?
Ja pierdolę. O, coś się pojawiło. Aha, i tak tam mamy co chwilę zdjęcia robić, tak? Powiększ. O kurde, to jak ciemno się zrobiło, co jest? Coś tu jest? Czy nie ma nic?
Zapraszamy do linku w bio, będziecie ze wszystkim na bieżąco, duży czarny kwadrat.
Dzięki, Sanderka, dzięki. Dobra, wchodzimy.
Dobrze, na razie wbijam ranking w tapowaniu.
No, okej, spoko. Ale to kurwa nic nie widać, co jest? Nic nie widać. Co to było? Co za dziwne dźwięki jakieś? O kurwa, co to jest? Czemu to znowu to stoi? Coś tu będzie. Teraz na sto procent coś tu będzie. Jestem przygotowany. Rób fotę.
Grubo.
Grubo, grubo.
O! Czekajcie, tutaj dawaj ten obraz. Obraz, obraz. O właśnie.
I should find a nail or something to hang it with.
Kuźwa, gwóźdź jakiś teraz mam szukać tej.
Gwoździa brak. Na zegarze będzie.
Aha, ten zegar, dobra. Ej, tu można przejść już? Ej, zobaczcie, zrobiło się przejście chyba. Aha, tu. Dobra, widzę. Zrobię sobie zdjęcie tego zegara. Cześć Szymon, witam serdecznie. Cześć Igor.
Zdjęcie powieś i fotę zrób.
Zdjęcie.
Powieś i fotę zrób. Lepiej będzie niż w Outlaście.
Mówisz?
Panika Gaming to lubię.
Dobra. Co to było? Pa, ja pierdolę, ej. Kurwa. Ja mi telefon spadł, nie.
Krzyk witamy. Z Didi.
Di, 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 di. Nie. Klikać klikałem.
Police! Show yourself! That's an order.
Pokaż się! To rozkaz! O, belki jakieś. Ja pierdzie.
Stand back! Put your hands up where I can see them.
Powiedz dzik.
Czekajcie, bo muszę się skupić w grze teraz.
Ale będzie filmik na it.
Mam robić foto?
Don't come any closer! Step back! I said step back!
No i co? Ej, te zdjęcia wszystkie się zapisują? Nawet te, co ja robię sobie tak byle jakie? One też się zapisują? Czy babi śpi? Babi no śpi sobie. Aha, czyli znowu, dobra. Kur... Ja pierdolę.
I... This cannot be real. So... So this fucking camera belonged to that woman.
Te drzwi. Dobra, widzę, motorobaki stąd idą. Ty, mocne, mocne, powiem wam szczerze. To jest dopiero początek gry, a jest mocny, naprawdę. Dobra, spierdzielamy stąd. Wróć do głównego domu po raz pierwszy. Aha, po raz pierwszy, że będzie kilka razy będziemy.
Heja.
Cześć Natalka, Natalka!
Natalia Łępa witamy.
Żałuj, że wcześniej ciebie nie było. Co tu się odwalało, kurde, to jest masakra, nie? To jest lepsze od Outlasta, uważam.
Jareć witamy.
Cześć Jarecki, witam. Dobra, wracamy.
Siema, ukończyłem tą grę z dziesięciu razy.
No to super, cieszę się bardzo.
Co ty gadasz, zostaje.
No kurde, żałuj, że nie byłeś wcześniej. Ale... Jakie obrazy.
Uu Madison. Leksa witamy.
Ach, ja myślałem, że ktoś tu stoi, a to zegar tej.
Małpa żółwiczek kropka p l hejka.
Aha, to jest ta planeta chyba, tak?
No.
Ja pierdolę. Wreszcie, jasny gwint.
Jest. Udało się. Nie ma za co.
No ale kurwa, no. Co teraz?
I zdjęcie. Brawo Marcin.
Znaczy nie brawo, tutaj wszyscy, no tutaj widzowie mi pomagali, no bo... Ja sam...
Ale teraz będzie mocne.
Ja powiem wam szczerze, samemu jak...
Przypomniałem sobie, jak to działało.
Dzięki za obserwację. Dziękuję jeszcze raz wszystkim serdecznie. No. Dobra, tu nic nie ma. Zapierdzielamy dalej. Czekaj, kurde, telefon, nie spadaj mi teraz w takim momencie.
Dobra. Dwójka.
Run Forest.
Ja pierdzielę.
Jest moc.
<laughs> Jest mocy, ale ja pierdzielę, nie wierzę.
MADiSON.
MADiSON, no, MADiSON. Dokładnie MADiSON.
Mocno straszne?
Trochę tak. Są takie momenty mocne. Dzięki za różyczkę.
Mocny moment. Dasz rajd w końcu, za którymś razem wyjdziesz. Raksoli dla mnie w ogóle. Ktoś lubi labirynty. Mi ta gra zryła beret. Hellseed też jest mocny.
This goes down really deep.
To przyjdziemy pewno w odwiedziny.
No zapraszam, zapraszam. Jutro Resident Evil pięć, z kooperacja właśnie z, jedno, z innym streamerem. Z innym streamerem i coś trochę coś innego. Jakiś klucz. Nie wiem, co to jest w ogóle. Wejść. No bierzemy, oczywiście, że bierzemy. Dobra, co z tym teraz? Kurde, spierdzielaj. Uciekaj, uciekaj, spierdzielamy!
A dzięki.
Otwieraj, dawaj! Kurde, no.
Powspieramy cię troszkę. Michał Łabęda witam.
No, przyda się, przyda się wsparcie, no jak najbardziej. Patty. Ja pier... Ej, no! Zdedłem znowu.
Dawaj nie pęk.
Kurde.
Koza bi witamy.
Dobra, musimy przyspieszyć to, bo kurde, zaraz zginiemy. No, które to jest?
Ej, na ile tapów pod tym liwem zagrasz ze mną w coś?
Na razie nie planuję grać, chyba wiem, o co tu chodzi teraz. A z kim gra Barca jutro?
Półfinał Pucharu z Atletico Madryt.
Aha, z Atletico. To dobry mecz, dobry mecz. Dziękuję za serduszka, dziękuję, dziękuję.
Oj, otaczają.
No. Kurde! Otoczyli mnie!
I będzie duży biały kwadrat.
Dziękuję. Ja pierdzielę, to nic nie widać tej, no co robicie, no? Ja pierdzielę, ale, ale ciemno.
Multikubek witamy.
Jasny gwint.
O kurwa.
<laughs>
Ba ha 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 ha.
Ja pierdzielę się.
Wow.
Dojechaliśmy. Kurde. N- nie idę tam. Dobra, nic nie wyskoczyło.
Idziesz.
Idziesz, <laughs> idziesz, masz iść i chuj. <laughs> Dobra.
Czytaj tablicę.
Gdzie jest tablica? A, tu. Aby uratować ptaka, królik wyskoczył w powietrze, opuszczając wszystkich swoich przyjaciół. Wąż pod szczurem pozostał w ręku i opracował ten plan. Aby uratować ptaka... O, o kurde, to będzie ciężkie, powiem wam.
Smoczek witamy.
Aby uratować ptaka, królik wyskoczył w powietrze. A opuszczając wszystkich swoich przyjaciół, wąż pod szczurem pozostał. A rekin w głębi opracował ten plan.
Po kolei. Łatwe, tylko pomyśl spokojnie.
Kurde. Ja się boję, że wyskoczy mi zaraz.
I gramofon go przywołuje jakby co.
Okej, okej.
Do końca. Reklama Dla widzów. Zapraszamy do linku w bio H T T P S linktr kropka ee ukośnik dzikus dziewięć osiem. Serdecznie zapraszamy, duży czarny kwadrat.
Dzięki.
Do końca nas umiłował, haha. Najgorsza melodia ever.
Ej, dobra, zrobiłem. I co? Nie przyleciał? No czekaj, albo...
Do środka zerknij. Gramofonu. Idzie. Ja będzie w pokoju, to wchodzę.
Żegnaj, aparacie, przydałeś się nam. Aha. No dobra.
I finał.
I finał mówisz. Jak patrzą na nas.
Pa aparacik. Ej, wytłumaczy mi ktoś, czemu ten aprar jest przeklęty? No bo on i tak musiał zginąć, bo był w nim demon.
No, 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 wiem, on opętał go, nie?
I do piekła. Bo Madison robiła nim zdjęcia ofiarom.
Masz wytłumaczenie. Dobra, giniemy.
I do pieca.
Żegnaj.
Heaven on łączy świat ludzi z zaświatem.
O, jest, przylaz, przylaz.
I jak on by nie zginął, to by demon został na wolności. Discord przeczyta.
Okej.
A tak demon zginął razem z nim.
Czyli musiał się poświęcić.
Precz szatanie z Didi. Ciekawe, czy będzie dwa. Czyżby zginął?
Tak, zginął.
Mocna gra w ciul.
Mocna, bardzo mocna gra. Już czekajcie, jak będzie chwila.
Ale on przeżył, bo złapał oddech.
No czyli ten demon też nie zginął, nie?
To patera. Teraz zobacz.
O, fotę nam zrobili. Teraz nam fotę zrobili.
Bo on się stał demonem.
On się teraz ten fotę nam zrobił.
Tras.
Zaraz Dziki przeczyta.
Zobaczcie, nie, nie zrobiło się to zdjęcie, widzicie? Jest inne.
I spalona fota.
Spalona fota, no.
Zobacz.
Część, aha.
Siemanko wszystkim, dobranoc.
Jeszcze raz, dobranoc wszystkim, dziękuję za zarąbistego live'a. Widzimy się jutro na...
Yo.
Na razie. Cześć, żółwiczek.
Na YouTube, na Instagrama D C Kicka i pa.
Na razie, cześć.